Witam was bardzo serdecznie w nowym tygodniu w G T A pięć. Zobaczmy, co dzisiaj nam naszykowali na cały tydzień Rockstar Games.
Zaczynamy od wyzwania tygodniowego. Zabezpiecz trzy cele nagrody, a zgarniesz aż sto tysięcy dolarów G T A. Idealna okazja na szybki zastrzyk gotówki. W tym tygodniu powraca tryb Juggernaut, a na graczy czekają aż trzy razy więcej dolarów G T A i punktów R P za udział w nowej serii społecznościowej. Jeśli wolisz zarabiać na misjach, to Biuro Poręczeń oferuje dwa razy więcej dolarów G T A i punktów R P za realizację standardowych celów oraz za zarobki pracowników. A teraz czas na promocję. czterdzieści procent zniżki na nieruchomości Biura Poręczeń, w tym wszystkie ulepszenia i modyfikacje. A na pojazdy trzydzieści procent taniej kupicie takie klasyki jak Bolocan Envisage, Enus Paragon S, Progen Tyrus, Lampadati, Tigon oraz wiele innych. Jeśli polujesz na bronię, zajrzyj do furgonu z bronią. Granatnik za trzydzieści procent mniej, a członkowie G T A Plus dostają pięćdziesiąt procent zniżki na broń i materiały wybuchowe. Teraz przyszedł czas na darmowe pojazdy. W kasynie na Kole Fortuny do zdobycia jest D-Class Tahoma Coupe. Natomiast w L S Car Meet wygrasz Overflod Autarch, jeśli zwyciężysz w serii wyścigów przez trzy dni z rzędu. Chcesz przetestować pojazdy? Na jazdach testowych znajdziesz w Premium Deluxe Motorsport, Dinka Trust, Enus Stafford i inne. W Luxury Autos Bolocan Envisage oraz D-Class Impaler S Z. Na torze testowym czekają Lampadati Tigon, Vapid Peyote Gasser i Vulcar Fagaloa, a w wersji H S W dostępny jest Winnie E C Rally. Napady na złomowiska to kolejna nowość tygodnia. Zmierz się z napadem na statek towarowy, Podium lub Dugana, by zgarnąć wyjątkowe nagrody. I na koniec wyścigi. W premium wyścigu pod nazwą Boots on the Ground walcz o chwałę, a w próbach czasowych zmierz się na trasach Route sześćdziesiąt osiem oraz East Vinewood do Vespucci Beach. To wszystko na ten tydzień w G T A Online. Wskakuj do gry i korzystaj z tych wyjątkowych okazji. Zbieraj dolary G T A, testuj pojazdy i baw się dobrze.